Cześć, witajcie. Mam na imię Piotrek. To jest mój pierwszy filmik na YouTubie w tym stylu z dialogiem. Lekko się stresuję, ale liczę na wasze wsparcie. Pomyślałem, że nagram taki krótki materiał, bo trafiła się fajna okazja. Namówiłem mojego kumpla na to, żebyśmy razem pojechali w Polskiej Lidze ATV. Lada moment zaczyna się nowy sezon, pierwsza runda w Drawsku. No i z tej okazji będziemy przygotowywać jego Renię do rajdów. Posprawdzamy parę rzeczy, przygotujemy tak, żeby bezpiecznie przejechała. No i właśnie z tej okazji ten materiał. Miałem okazję brać udział w styczniu w Winter Campie organizowanym właśnie przez Polską Ligę ATV. Byłem mega zaskoczony, jak dużo nowych osób właśnie tam wzięło udział. No i z tej okazji tak pomyślałem sobie, kurczę, masa tych osób pewnie się zastanawia, czy warto, czy nie warto, jak się przygotować. Postaram się nagrać dla Was taki materiał okiem, no, amatora. W zeszłym roku to był mój pierwszy sezon, to nie będzie materiał dla zawodowców, jak co tuningować. Od tego typu kwestii jest Łukasz z ATV Iguany. Serdecznie Łukasz pozdrawiam. Bardzo fajne, merytoryczne ostatnie odcinki o tym, jak wystroić zawieszenie, jak tego quada sobie przygotować, nawigację i cała reszta. U mnie będzie troszkę luźniej, tak, żeby po prostu na początek pojechać tam, sprawdzić i żeby to wam po prostu przyniosło masę radości i żebyście się nie stresowali. Troszkę wam ogram tą Renię. Rzeczywiście to jest zwykły 1000, bardzo podobny do tego mojego. I myślę, że większość z was sobie pomyśli, ale po co taką Renię przygotowywać? Przecież ona już jest przygotowana, ma zawieszenie Foxa, ma koła Bedlocka, no nic, po prostu siadać i jechać. No i tak i nie. <laughs> Ja zrobiłem tak w zeszłym roku, nie przygotowywałem quada w ogóle, po prostu zatankowałem, pojechałem na Chojnów i przejechałem pierwszą rundę, przy czym urwałem pasek, bo nie sprawdziłem go w ogóle i nie dał rady przejechać całej rundy. Tak to mniej więcej wyglądało. No ale o samych przygotowaniach myślę drugą część sobie tego filmu stworzymy. W styczniu rzeczywiście był ten Winter Camp, pierwsze spotkanie Polskiej Ligi ATV, masa nowych osób, mega fajnie, mega fajny teren, także pozdrawiam wszystkich serdecznie, kogo udało się spotkać. Pozdrawiam Piotrka R., który fajnie rozwija swój kanał na YouTubie. Dał mi się przejechać na nowym Canamie XTP-ku 1000R. No mega fajny sprzęt, byłem mega pozytywnie zaskoczony jazdą, jak ten sprzęt jeździ, jak bierze zakręty i jak jest cichy do mocy, którą reprezentuje. Mega fajna sprawa. Więc Winter Camp mega, mega pozytywnie. W tym roku parę zmian w Polskiej Lidze ATV. Zmieniły się nam klasy. No i według mnie fajny podział, bo będzie podział stricte na zawodników, którzy startują Canamami. Będzie podział na zawodników, którzy startują na Polarisach. Będzie klasa Open, w której będą klasyfikowani wszyscy, którzy startują na różnych markach, na QJ-ach, CF-kach, na Yamahach, na czymkolwiek. Będzie klasa, no już z zeszłego roku, Under 600, będą wszyscy, którzy startują na quadach poniżej 600 cm3. Bardzo fajny pomysł. Jest klasa MLQ dla młodzieży poniżej 16 roku. Jest klasa dla dziewczyn, dla kobiet. Mega fajna sprawa na ten sezon. No i oczywiście Extreme, tam już jest liga. <laughs> Wszyscy po prostu wrzuceni do jednego worka, ale Extreme to jest rzeczywiście przygoda dla zawodowców. Pierwsza runda w Drawsku, nie mogę się doczekać. Poligon, Piaski to całkiem inny teren niż u nas. Druga runda będzie w Chojnowie. Trzecia runda mamy oczywiście po górze u chłopaków w Bieszczadach. Pewnie będzie lało. Serdecznie pozdrawiam. Następnie mamy Bytom, nowa lokalizacja, więc jestem ciekaw, co tam Dziki wymyśli na Bytomiu. No i finał 2 dni w Bieszczadach, także zapowiada się naprawdę bardzo, bardzo fajny sezon. Dajcie znać, co sądzicie o tego typu filmikach. No i dajcie też swoje uwagi, jak wy przygotowujecie swojego quada. Być może oglądają mnie osoby, które będą startowały w Polskiej Lidze ATV właśnie jako debiutanci, więc zadawajcie śmiało pytania, będę się starał wam odpowiedzieć, no i podpowiedzieć też, jakie błędy ja popełniłem w zeszłym roku, tak żeby po prostu wszyscy dojechali bezpiecznie. Bezpiecznie, jeszcze raz to powtórzę. Powiem wam, co mi się przydarzało w zeszłym roku. I przy okazji przygotowania quada do rajdów, krótko na temat opon. Ja jestem wielkim fanem ITP Terracrossów i mój kumpel też, już takie opony założyliśmy na jego quada. Ja w zeszłym sezonie jeździłem na Pitbullach 2 rundy. Na finał przesiadłem się na Kendę. Mega fajna opona, jestem bardzo, bardzo pozytywnie nią zaskoczony. Ale znowu na ten sezon nie byłbym sobą, gdyby mi się nie udało zorganizować innego kompletu. Przejedziemy się na Obor Cypress, zobaczymy, jak ta opona sobie da radę na szutrach, na piaskach, zobaczymy. Więc temat opon bardzo fajny, dyskusyjny. Dajcie znać, co wy myślicie na temat takich opon na rajdy. No i pewnie jakieś podsumowanie uda się skręcić na koniec sezonu, jak zbierzemy troszkę więcej doświadczenia. I tak, jesteśmy na garażu, mamy podniesionego quada. Ja tutaj przed wami Ameryki nie odkryję. Sprawdzenie quada przed sezonem, przed wielką wyprawą, przed rajdami, to coś takiego, jakbyście go chcieli raz jeszcze kupić od samych siebie, czyli weryfikacja zawieszenia, luzy na łożyskach, na sworzniach, na tulejach. To bardzo ważne kwestie. Małe luzy po rajdzie będą dużymi luzami, albo co gorsza, może coś odpaść, więc kwestia śrub, czy nie są gdzieś odkręcone, wydokręcać wszystko, czy drążki kierownicze nie są krzywe. Bardzo ważne kwestie. Warto sobie ściągnąć osłony spodu składa z wahaczy, zweryfikować, w jakim stanie to wszystko jest. Ja mam tutaj dla Was taki przykładowy wahacz, który dostał ostrym kamieniem. Wyłapanie takiej sytuacji przed rajdem jest kluczowe, bo taki wahacz przy dużych drganiach, jeżeli Wam pęknie przy dużej prędkości, aż strach pomyśleć, co się może stać, więc to są bardzo ważne elementy. Tylnie zawieszenie bardzo podobnie, luzy łożyska, tuleje, nasmarować sobie wszystkie kalamitki, dodatkowo kalamitki na wale napędowym. Temat paska chyba najłatwiejszy, ściągnąć sobie obudowę, wziąć ten pasek do ręki, pod światło sprawdzić, czy nie ma pęknięć wewnątrz, zewnątrz paska, jaką ma grubość. Jeżeli są jakieś wątpliwości, taki pasek do wymiany, bo to na pewno się zbuntuje w trakcie rajdu. Chłopaki często montują czujniki temperatury paska, wyciągają wloty powietrza na zewnątrz, wentylatory, ale to już jest taka ingerencja, bardziej można powiedzieć, to jest kwestia już tuningu. My w tym kładzie wymienimy komplet olejów, więc przy kwestii olejowej sprawdzić, czy nie ma jakichś wycieków. Na rajdy bierzemy sobie matę pod quada, żeby wasze stanowisko było zabezpieczone. To są ważne kwestie dla początkujących na pewno. My w tym quadzie zamontujemy jeszcze lampy LEDowe przednie, wymienimy tą kierownicę na flexa dla komfortu i jeżeli macie jakiegoś mocnego LED na rajdy, wyścigi nie jest wam potrzebny, zaklejamy go taśmą, żeby się nie uruchomił w trakcie wyścigu, bo to może skutkować dyskwalifikacją. Dajcie znać w komentarzach, jak wy podchodzicie do tematu sprawdzenia, przygotowania quada przed sezonem, nie tylko przed sezonem rajdowym, ale ogólnie przed sezonem. Bardzo mnie to ciekawi. Ja się biorę do roboty, a na sam koniec pokażę Wam jeszcze temat ubioru. Buty, buzer i kask. Kask bardzo ważny, pokażę Wam mój kask z zeszłego sezonu, także na tym elemencie nie warto oszczędzać. Biorę się do roboty. Renegade jeszcze na podnośniku. W trakcie sprawdzenia wyszedł temat klocków. Kwalifikują się do wymiany zarówno przednie, jak i tylnie. Zamówione, więc będziemy działać dalej. Ja na quadzie rozłożyłem elementy podstawowe i wymagane ubioru na rajdy. No i może zaczniemy od butów. Buty muszą być wysokie, zabezpieczać waszą kostkę. Ja zdecydowałem się na formy z polecenia Pawła z Forquadu. Jestem bardzo zadowolony. Są wygodne, zabezpieczają kostkę i są wodoodporne, także naprawdę spoko. Następny element to buzer, zabezpiecza waszą klatkę piersiową, wasze plecy. No i warto się wybrać do sklepu, przymierzyć go tak, żeby on po prostu był dla was dopasowany. Następnie ja korzystam z bukłaka, w ciepłe dni mega przydatny, macie napój na plecach i popijacie sobie w trakcie rajdu, mega fajna sprawa.
Gogle, warto zabrać sobie dwie pary, tak żeby po prostu w razie W mieć coś na wymianę. W tym sezonie ja jeżdżę w kasku CKX Titan. Ma fajne zintegrowane gogle, otwieraną szczękę i rzeczywiście jest mega solidny. To jest bardzo ważny element. No a z drugiej strony mam tutaj kask, który w zeszłym sezonie jeździłem. To, co wstępnie Wam opowiadałem, miałem taką przygodę na trzeciej rundzie, gdzie quad bardzo mocno uderzył mnie w kask i ten kask po prostu pękł. To było dość duże uderzenie, byłem 10 minut nieprzytomny, następnie zabrany karetką do szpitala. Na szczęście badania, rezonans, wszystko jest w porządku. I mówię Wam o tym, pokazuję Wam to ku przestrodze, tak aby rzeczywiście na kasku nie oszczędzać. Jest to bardzo ważny element ubioru, najważniejszy. No i rzeczywiście warto kupić coś solidnego. No i przy tej okazji chciałem raz jeszcze podziękować chłopakom z ATV Grupa Limanowa, którzy również byli na tym rajdzie i podczas tego zdarzenia zabezpieczyli samo miejsce, później ściągnęli mojego quada do parku serwisowego, przywieźli mnie ze szpitala, także raz jeszcze dzięki wielkie. No i mówię też o tym właśnie ku przestrodze, żeby na rajdy nie jeździć samemu. Zawsze warto mieć kogoś, kto w razie W będzie w stanie Wam pomóc, zabezpieczyć pewne elementy. No i tak naprawdę to jest tyle w tym odcinku. Jeżeli macie jakieś pytania, sugestie, dawajcie śmiało znać w komentarzach. Wszystkiego dobrego, no i do zobaczenia na Polskiej Lidze ATV w terenie. Trzymajcie się.